Szukam Lena myśliwego. Znalazłeś, czego chcesz? Jestem Wiedźminem. Znalazłem Twoje ogłoszenie. Kiedy ostatni raz widziałeś żonę? Pięć dni temu, przed wrzaskiem. Wychodziłem na polowanie. Ona spała. Kiedy wróciłem, już jej nie było. Nim zniknęła, zauważyłeś coś podejrzanego? Może zachowywała się inaczej. Nie. Była normalna jak zawsze. Uśmiechnięta, radosna. Nie uciekła z własnej woli, jeśli o to pytasz. Może pojechała po coś do sąsiedniej wsi i zapomniała ci powiedzieć. Nie, moja siostra nigdy nie znikała na tak długo. Próbowaliście jej szukać? Pytaliśmy w wiosce. Nikt jej nie widział. Musiała wyjść, jak wszyscy spali. A tyle razy jej mówiłam, żeby nie wychodziła sama. Nigdy mnie nie słuchała. Wziąłem kilku chłopów i przeczesaliśmy las, ani śladu. Rozejrzę się po lesie, może coś przeoczyliście. Popytam też ludzi: przyjaźniła się tu z kimś? Hania była. Jest, raczej skryta. Czasem pilnowała dzieci Kowala, a w wiosce to chyba najbardziej lubiła Glenę, żonę rzeźnika. Dzięki, spróbuję ją znaleźć, ale nic nie obiecuję. Witaj, ty jesteś Glena? Ja. Chrząstki i szpik mam tylko na sprzedaż, ale musicie zaczekać aż oprawię do końca. Jesteś żoną rzeźnika? Panie, jaki tam on rzeźnik? Kiedyś my pod Nowigradem mieszkali, to go tak zwać można było. Teraz to tylko padłe bydło oprawia, bo kości na zupę ciągle są zdatne. No, bierzecie coś? Właściwie chciałem porozmawiać o Hannie. Podobno się przyjaźniłyście. Przychodziła tu od czasu do czasu, to zamieniłyśmy dwa słowa. Wiesz, gdzie mogła zniknąć? A może zachowywała się dziwnie. Dziwnie? Nie. Ona zawsze wesoła była. Jak na mój gust, to ją wilki zeżarły. Ostatnio całymi nocami nic tylko wycie słychać. Nawet ludzie barona się z daleka trzymają, bo się tu boją zapuszczać. Pewnikiem gdzieś w las poszła za daleko. Może za grzybami. I ją psie i uchy dopadły. Dzięki, bywaj. Tato, Ale miecz! Mój tata też kiedyś takie robił. Mogę dotknąć? Lepiej nie, jest bardzo ostry. Chcę porozmawiać z waszym tatą. Kiedyś kułem mieczy, ale teraz to głównie kosy i motyki. Jak chcecie dobry oręż, to musicie jechać do Nowigran. Chciałem zapytać o Hannę, podobno czasem pilnowała twoich dzieci. Cieka Hania, wiesz gdzie jest? Nie, dlatego do was przyszedłem. Może wam mówiła, że się gdzieś wybiera albo cokolwiek innego. Hmm, że trzeba jeść brukę bo zdrowa. A ja widziałem, jak szła do lasu z jakąś drugą panią. Wyszedłem wtedy za chałupę, żeby nie zmoczyć się nika. Już prawie jasno było. Do lasu? Eh, to już po niej. Czemu? Wielka Batacha krąży w okolicy. Nikt z wioski się do lasu nie zapuszcza, tylko Nilem się nie bał. ale on jest myśliwy. Przyjrzałeś się tej drugiej kobiecie? Wiesz, kto to był? Nie, szła. to nie widziałem. Dzięki, bywajcie. you said that huh? so <laughs> Wiedźminie? Nie powinnaś sama chodzić po lesie. Co tu robisz? Chcę cię prosić, przestań szukać Hanny. Gdyby żyła, do tej pory dawno by już wróciła. Dam ci dwa razy tyle, ile zaoferował Nilen, jeśli mu powiesz, że Hanna nie żyje. Nie chcesz wiedzieć, co się z nią stało? Nie mam złudzeń, Wiedźminie. Tu w Welen, jak ktoś znika na tyle czasu, to już nie wraca. Hanna na pewno nie żyje. Chcę, żeby Nilen pogodził się ze stratą i zaczął żyć na nowo. Dziwna prośba. Zwykle ludzie chcą za wszelką cenę wiedzieć, co się stało z ich bliskimi. A co mi to da? Siostry już nie odzyskam, a poza Nilenem nikt z bliskich mi już żywy nie został. Nie chcę i jego stracić, a on nie spocznie, póki Hanny nie pomści, choćby i życie na to strawił. Szkoda, chłopa Przykro mi, nie mam zwyczaju porzucać zleceń. Prawdę mówią o was, wiedźminach. Nie macie serca. Mm, to raczej nie robota człowieka. Rany cięte jak od długich szponów, a tu wyrwane kawałki ciała. Robi się interesująco. Ślady po pazurach bardzo głębokie. Składającego się ciała i krople krwi wszędzie wokół. To musi być Hanna. Dosłownie rozerwał ją na strzępie. Nie ma wątpliwości, to Wilkowak. Muszę się mieć na baczności. Krew i ślady łap, ciekawe dokąd mnie zaprowadzą. Cholera wspiął się na Drzewo, nie wejdę tam. Może znajdę jeszcze coś na ziemi. Kępka sierści, Uch, cokolwiek ją zostawiło, dawno nie brało kąpieli. Męskie ubranie, rozerwane na strzępy, ale nie ma śladów krwi. Oddziela z siebie ubranie i zostawia je w środku lasu. To miejsce wygląda jak kwatera myśliwska. O tatki. ciekawy kto je spisał. Hmm. Krew ledwo zdążyła przeschnąć. Ktoś go tu zaciągnął. Ciekawy skąd. thank <laughs> you Odsun się, on jest niebezpieczny. Nie dla mnie. To Nilen. Klątwa likantropii może paść na każdego. Przykro mi, ale muszę. Nic nie rozumiesz! Ja go kocham! Naprawdę kocham! Już prawie był mój i nagle się zjawiłeś! Odejdź stąd, zostaw nas! Co ty, bredzisz? Kocham go. Kochałam od zawsze, nawet wtedy, kiedy odkryłam jego sekret. Wie... Wiedziałaś, że zamykam się tu, żeby przeczekać przemianę? Wiedziała mi, nie przeszkadzało mi to, ale ty wybrałeś Hannę. Gdyby zobaczyła, kim jesteś, zostawiłaby cię i wreszcie moglibyśmy być razem. Przywiodłaś ją tutaj? Tej nocy. To dlatego rano czułem smak ludzkiej krwi. Zrobiłam to dla nas! Miała zobaczyć, jak się przemieniasz! Nic więcej! Nie chciałam jej śmierci. Uwierz mi! Nie wierzę. I pierwszy raz. Zabiję świadomie. Nikogo już nie zabijesz. Krzywdy. Uciekaj stąd, szybko, nim zmienię zdanie. Uciekaj. Szkoda, że tak to się skończyło.